Pomóc przyrodzie. Projekt ochrony gatunków i siedlisk w lasach państwowych. Blisko 40% terenów lasów państwowych stanowią obszary Natura 2000. Na wielu z nich leśnicy prowadzą ochronę czynną cennych gatunków i siedlisk. W nadleśnictwie Chełm szczególną troską otoczone są żółwie błotne. Wiosną gniazda żółwi zabezpiecza się siatką, która chroni jaja przed drapieżnikami. Kiedy jesienią wykluwają się młode, ponownie pomagają im ludzie, przenosząc małe żółwie do leśnych stawów. Ochrona rzadkich i zagrożonych roślin polega często na utrzymaniu ich siedlisk w dobrym stanie. Nadleśnictwo Pińczów słynie z ciepłolubnych muraw i pięknych storczyków, takich jak obuwik, kukawka, storczyk purpurowy czy dwulistnik muszy. Ich populację udaje się zachować dzięki koszeniu polan, co zapewnia roślinom dostęp do światła. Podobne działania są prowadzone na łąkach w nadleśnictwie Wołów. Te łąki to raj dla motyli. Niektóre z nich mają jednak specyficzne wymagania. Skraj lasu obsadzono tu jesionem i kaliną, aby zapewnić bazę pokarmową dla gąsienic przeplatki maturny, żerujących niemal wyłącznie na tych gatunkach. Dla wielu cennych siedlisk kluczowe jest utrzymanie właściwych warunków wodnych. Nadleśnictwo Szczecinek, aby chronić przed osuszaniem bory i lasy bagienne, wybudowało kilkadziesiąt przegród i zastawek zatrzymujących wodę w lesie. Zabiegi ochronne leśnicy wykonują też na jednym z największych w Polsce naturalnych torfowisk alkalicznych. Między innymi dzięki nim lokalny endemit, czyli gatunek, który nie występuje nigdzie indziej, miodokwiat krzyżowy, ma tu doskonałe warunki do życia. Ciekawą alternatywą dla koszenia jest wypas koników polskich. Z ich pomocy w utrzymaniu świetlistej dąbrowy i jej nietypowego parkowego charakteru korzysta nadleśnictwo Oborniki. Leśnicy zmagają się też z inwazyjnymi gatunkami obcymi, np. z czeremchą amerykańską. Wypiera ona rodzime gatunki i zajmuje ich miejsce. W długiej i żmudnej walce z nimi najczęściej stosuje się ręczne usuwanie.
W innych miejscach, jak na przykład w ruinach zamku Homole w Nadleśnictwie Zdroje, inwestuje się w infrastrukturę, kładki czy ścieżki spacerowe. W ten sposób można sterować ruchem turystycznym i ograniczyć wydeptywanie siedlisk. Szczególnym rodzajem ochrony gatunkowej jest wsiedlanie osobników urodzonych w hodowli albo odłowionych w innych lokalizacjach do środowiska naturalnego. W nadleśnictwie Ruszów co roku na wolność trafia nowe pokolenie głuszców. Po kilku tygodniach spędzonych w leśnej wolierze adaptacyjnej przychodzi czas na pierwszy lot na wolności. Te i wiele innych podobnych działań leśnicy prowadzą na blisko 120 obszarach Natura 2000 na powierzchni ponad 14 tysięcy hektarów. Kompleksowy projekt ochrony gatunków i siedlisk przyrodniczych na obszarach zarządzanych przez Lasy Państwowe finansowany jest w ramach programu Infrastruktura i Środowisko ze środków Funduszu Spójności Unii Europejskiej oraz środków własnych Lasów Państwowych.